Witam serdecznie. W końcu byłam w Biedrze i dorwałam, znaczy w Biedrze bywałam często, ale nie mogłam dorwać nowej kolekcji. W końcu dorwałam i pokażę Wam najpierw filmik, co jest. Jak widzicie, ta kolekcja jest dosyć bogata, bo i tam puder i no puder był, puder jak puder, nie pokazywałam Wam, ale pokazywałam Wam słocze bronzera i rozświetlacza. On jest taki duży, ale to jest w kremie rozświetlacz. Z tym, że jak widzieliście, jak pokazałam tutaj na swatchu, on wydawał się być dosyć, dosyć intensywny, jak na Bell, ale później jak wzięłam go tak ładnie, roztarłam, tak jakbym miała to mieć nałożone tutaj na tym, no to no nie. I jak kawałek odeszłam tylko od, no bo tak to szafa Bell świeciła, no i wydawał się bardzo taki fajny. Ale jak odeszłam kawałek, no to niestety, no dla mnie to jest za mało. Chociaż kolorek bardzo ładny miał. Oprócz tego tam widziałam dwie kredki, jedna brązowa, druga, yy, czekajcie, jaka ona jest? Niebieska. Niebieski tusz, niebieski tusz mnie interesował, no ale niestety, wiecie co, one, jak ja zobaczyłam, te pudełeczka już były otwierane, więc na pewno były też i otwierane te... Ech, więc nie, nie brałam. Przez to może dorwę jeszcze, bo mnie interesuje niebieski tusz, ale no w tej Biedrze nie wezmę. Najwyżej po prostu kiedyś dołożę Wam, jeżeli mi się uda dorwać, dołożę. Kupiłam, yy, znaczy dołożę do innego filmiku. Chaos znowu. Kupiłam tylko dwie rzeczy. Cień yy, w kremie. Jeszcze nie oglądałam. Yy, tylko otworzyłam tylko z folii. I mam tutaj tint do ust. I teraz tak. Ogólnie dzisiaj w moim makijażu rządzi Bell. Ponieważ w mojej toaletce jest bardzo dużo Bell. Więc podkład z Bell. Całkiem niedawna kolekcja Hawaii. Później korektor. To była seria Moist z kolei. Baza pod cienie.
Też z Bell. Później <laughs> puder z Bell. Z kolei. Wszystko to jest z kolekcji, które mam z Biedronki, dosłownie. Później bronzer, też z Bell. To była chyba... Jaka to była kolekcja? Daisy chyba? I tutaj róż, jedyny jaki mam z Bell, co prawda, bo tak to mam więcej sztuk, różnych rzeczy, bronzerów na przykład i pudrów bardzo dużo. I teraz jeszcze tak pokażę Wam ten róż. Poza, bardzo go lubię, bardzo. Ostatnio go dosyć dużo używam. I, oj, otwórz się. Kurczę, otworzyć nie mogę. O, jest. I ten bronzer, i ten róż mam jeszcze dzisiaj na oczach. I teraz tak, jeszcze jeżeli chodzi o kwestię y, cieni. Mam oprócz tego, który dzisiaj, bo dzisiaj o tak, jeden jedyny jest kolor, nie ma więcej. Aha, w ogóle ta seria to się nazywa Aztec. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba to połączenie. Nie sądziłam, że takie połączenie niebieskości z takim kolorem będzie mi się podobało, a bardzo mi się podoba. I zwykły, jakby taki zwykły błyszczyk to wygląda, standardowo zresztą dla Bell. I tutaj wezmę Wam tak po środku dam. I mam dwa inne. To jest, wiecie co, taki mm, kolorek z różem. Takim przygaszonym różem, takim różem idącym bardzo delikatnie w stronę mauve. Coś w ten, w ten deseń, zaraz bliżej Wam pokażę. O, śliczny kolor. Takie kolory bardzo lubię. Ale jeszcze mam dwa inne kolory. Jak ktoś z Was ma, no bo testeru akurat rzeczy takich kremowych nie ma, więc może ktoś z Was się zastanawiał, czy kupić, więc pokażę Wam, a ma jakiś inny cień, więc pokażę Wam. Tutaj jest z serii Glow. Chyba. Kurczę, tych serii jest tyle, że ja naprawdę nie wiem, ale w każdym razie tak wyglądający i z tej strony dam. Zobaczcie, ten jest taki bardziej pod srebro i takie mm, chłodny róż tutaj widać. Tutaj on jest taki cieplejszy, ale też w stronę mauve. To jest ten. I jeszcze jeden mam z kolei z tej serii. I z drugiej strony go dam. O! I tutaj ma z kolei takie miedziane tony. Specjalnie ten troszeczkę wyżej dałam. I zobaczcie, ten taki jakby drobinkowy jest w porównaniu z tymi dwoma. Te są bardziej taflowe, ten jest drobinkowy. O.
Obydwa te cienie bardzo lubię. Chociaż wam powiem szczerze, że no z racji tego, że ja bardziej lubię takie srebrne rzeczy, ten mi się bardziej podoba, dlatego ten też jest przepiękny. Chociaż nie no, każdy z nich, każdy jest śliczny. Podejrzewam, że ten nowy będzie się podobnie zachowywał jak ten. Więc okej, od razu dajemy, a później mam drugi, to będzie tint. Dajemy od razu na oko. Oj, muszę sobie lusterko ustawić. Jest. Jest na oku, ale wiecie co? Wezmę dzisiaj, użyję jeszcze te wcześniejsze. Okej, dobra. Ten dam tu. Ten, o, ten, ten, ten najciemniejszy. Odrobinkę. I widzicie, tutaj jest on taki bardziej drobinkowy, tutaj jest tafla. Teraz ten najjaśniejszy, czyli ten, dam tu wewnętrzny kącik i aż tutaj. Ale ten będę musiała teraz precyzyjnie pędzelkiem. Delikatnie małym. O. Dobra, to już mam. To teraz tak, kredkę dam na linię rzęs. Nie wiem jeszcze jaką. I oczywiście y, tusz i odżywka z Eveline. Jaką dać kredkę? Ok, oko pomalowane. Kredka, jaką użyłam, to jest kredka z Debory, taka wykręcana. Taki kolorek. Swoim, swoją drogą bardzo fajna kredka, naprawdę bardzo lubię. Te temperowane są dobre, ale z biegiem czasu zrobiły się coraz bardziej twarde i prawdopodobnie niedługo wylecą ode mnie. A ta jest naprawdę bardzo fajna. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten tint, ja już wcześniej miałam z jakiejś kolekcji to. I ten, nie to, że jest moim ulubionym, ale taki jest poprawny i używam od czasu do czasu. O, to jest coś, coś takiego. To jest ni to róż, ni to pomarańcz. Może jeszcze więcej spróbuję, ale będę miała łapsko brudne, bo to jeszcze nie koniec. Oprócz tego mam tutaj z takiej regularnej kolekcji takie, które, pomadki, które zmieniają kolor. Tutaj jest zielona. Zobaczcie, ta zielona zmienia na taki fiolet, róż, coś takiego. Bardzo lubię. To jest taka utleniająca się. Druga jest fioletowa i zmienia się na bardziej różową. Różową taką z brzoskwinią, bo tutaj jest taki bardziej chłodny kolor. To są rzeczy takie, które... I to też jest kupione w Biedronce. Teraz wyszedł taki tint. E, przyznaję, oglądałam jeden filmik i tam, e, co prawda dziewczyna nie jest taka blada jak ja, ale mówiła, że to jest kolor bardzo ładny, taki nudowy. Przekonamy się. O, nie to wzięłam. Przekonamy się. Jeżeli to jest takie, no to będzie fajnie. Ale obawiam się, że może być takie. I to dla mnie nie jest nude. I to jest takie. Jak nakrętka. Gdzie to jest nude? Okej, dajemy tutaj. No nie, dla mnie to... Jeżeli nawet to jest taki nude z bordem. No zobaczcie, prawie jak nakrętka. No dobra, tu jest bardziej brąz w porównaniu z nakrętką. No, no, no. Do takiego czegoś to ja raczej będę potrzebowała konturówkę, bo moja, moje usta już nie są takie równe. Nigdy nie były równe. Ale dobra, najpierw to wyczyszczę, bo mi zostanie to na ręku. I wszystko się wgryzło. <laughs> Zobacz, ale tutaj, zobacz, o, tutaj widzicie, brzoskwinia wyszła, tutaj się pościerało najbardziej, ale tutaj to ja widzę taki kolorek, w który się wgryzł, taki fioletowo-bordowy. To nie jest z brązem coś. Dobra. E, konturówka z Maka i zaraz wracam. No to konturóweczka jest, to dajemy ten tint, zobaczymy. Tylko tak, ja od razu Wam mówię, moje usta są z natury bardzo przesuszające się, więc y, może właśnie nie za bardzo, nie to, że nie lubię, ale rzadziej używam, nie ze względu na ten produkt, ten produkt jest dobry, tylko u mnie wychodzi to dosyć nierówno przez to, jakie moje usta są przesuszające się. Więc teraz zobaczymy, jeżeli chodzi o ten kolor, no bo jest dosyć ciemny. Uff, jest ciemny. Ech. Jest ciemny. I powiem Wam, nałożenie tego tintu, żeby był taki rozłożony, równy kolor, graniczy z cudem dla mnie. No ja tego nie potrafię. W tej chwili, no dobra, tu w tej, w tej, z tej strony, okej, miałam konturówkę, ale tu już nie, a tutaj też jest nierówno. No dobra, pomijam, że tutaj wyszłam yy, za kontur, nieistotne akurat to jest. To jest akurat mój brak umiejętności, a nie produkt. Ale ten kolor jest nierówny i to widać.
Chyba że potraktować, znaczy, no ja teraz nie będę miała wyjścia. Pomalować, odczekać trochę, zetrzeć i na to na przykład jakiś błyszczyk. To w ten sposób to mogę robić, ale tak samodzielnie ja nie będę chyba w tym chodzić. Kolor jest śliczny, ale to mi się nie podoba, bo jest nierówno. Ja się niekomfortowo czuję w tym momencie. Z tym też jest podobny problem, ale nie aż tak. Tutaj jak się robi... I, i następna kwestia. To owszem, jest takie nieprzyjemne uczucie, jak to tinty z reguły, ale nie jest to aż takie niekomfortowo. A tutaj mam takie uczucie, tak jakby trochę palenia. Jak czasami są y, te pomadki takie, które mają powiększać, to tu jest coś podobnego. Takie aż odrętwienie na ustach mam. Nie. No nie wiem. Użyję może jeszcze... Wiecie co? Dzisiaj jest piątek. Ja dam dopiero w poniedziałek. Dobrze, więc ja będę montować i wrzucę dopiero w niedzielę. Ja poużywam ten tint, spróbuję. Tak po prostu, kiedy będę w domu i Wam powiem, czy to jest jednorazowe, jeżeli chodzi o to niedobre uczucie, czy to za każdym razem jest. Napiszę Wam, a jak nie, to w opisie będzie. Chyba że dogram. Jeszcze nie wiem. W każdym razie jakoś Wam dam informację, co to było, no bo to uczucie jest koszmarne. No i ta nierówność na ustach. Chyba pierwszy raz... Nie, nie pierwszy raz. Jeszcze była jedna rzecz do ust, a, która była dedykowana i między innymi do ust ta. To było o, z tej serii takiej Hawaii. E, to jest taki produkt, który ma być i do twarzy, i do ciała, jako róż, problematyczny do rozłożenia, ale pięknie wygląda. Jako na usta, no to to się skorupa robi. To była pierwsza rzecz taka, która mi do ust nie podpasowała, typowo nie podpasowała z Biedry. I to mi się wydaje, że będzie drugie, bo to uczucie nie mija. Jest to strasznie nieprzyjemne. Dobra. Yy, więc teraz tak, z tych dwóch produktów to polecam. Ja lubię, naprawdę lubię cienie w kremie. No pięknie on wygląda. Do takiego letniego make-upu, jeszcze mamy lato przecież, nie? To będzie idealne. Albo po, dla kogoś, kto mm, lubi błysk, ale na przykład powieka mu się, yy, Na przykład, no jak to się mówi, takie cienie w sypkie, musi na przykład z brylają, bo ma zbyt tłustą, to to może być rozwiązanie. Ja w tych cieniach, jak były te największe upały, to właśnie ja lubię używać cieni takich w kremie. Tych plus, yy, ale mi dzisiaj na gadulec wzięło. Tu mam jeden z Rimmela, tutaj mam takie ze Stili i razem właśnie z tymi z Biedronki łączę je i te z Biedronki naprawdę bardzo dobrze na równi z tymi ze Stili, tylko że wiadomo, Stila ma ładniejsze wykończenia i tak dalej. Tutaj to są takie grzeczniaki, jeżeli chodzi o koniec, tfu, koniec, wykończenie. Więc ja je razem mieszałam, ale jeżeli chodzi o trwałość, to podobnie jak Stila. Więc ja polecam serdecznie. No i pamiętajcie, takie cienie możemy też używać jako bazę pod inne cienie. Chcecie wzmocnić, żeby się lepiej trzymało, czy coś w tym stylu, to możecie na to nakładać te właśnie jakieś swoje cienie, które na przykład mają mm, słabszą wytrzymałość, słabszą pigmentację. No to będzie akurat to też dobre. Jeżeli chodzi o to, to teraz wstępnie nie polecam. Jak będzie, nie wiem. Zobaczymy. No nie, no jakoś mi nie pasuje to. Piecze mnie. Chociaż już teraz powoli przestaję. Już mniej jest. Dobra, napiszę Wam, czy wcześniej napisałam, czy tam pod spodem. No to serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca i dajcie subka. Pa, pa!